Ewangelia dzisiaj opowiada nam o tłumie, który idzie za Jezusem, a szedł za nim tłum ludzi. Widziano znaki, których dokonywał, uzdrawiając chorych. Jezus patrzy na ludzkie udręczenie, wysłuchuje próśb ludzi, uzdrawia ich, głosi im dobrą nowinę, a na koniec dnia karmi ich chlebem, który dla nich cudownie rozmnaża. Dietrich Bonhoeffer, teolog, niemiecki męczennik, w czasach II wojny światowej pisał w więzieniu: Ludzie idą do Boga w swoich biedach, błagają Go o pomoc, proszą o szczęście i chleb, o ratunek w chorobie i śmierci. Idziemy i my do Jezusa Miłosiernego, ponieważ bardzo Go potrzebujemy, tak jak dziecko potrzebuje matki i ojca. Idziemy do Niego, ponieważ bez Jego łaski, bez Jego pomocy nic dobrego uczynić nie możemy. Idziemy do Jezusa, ponieważ On nas woła: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście. Idziemy do Niego, aby Mu opowiedzieć o naszej bezradności, zagubieniu, lęku, ale także o naszych pragnieniach, nadziejach, radościach. Idziemy do Jezusa Miłosiernego, aby doświadczyć Jego współczucia. Idziemy do Niego jako ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana, który pokonał lęk, pokonał grzech, pokonał zło i pokonał śmierć. Ale Dietrich Bonhoeffer mówi coś więcej. Ludzie idą do Boga także w Jego biedach. Pan Bóg ma swoje biedy, swoje udręki. Biedą i udręką Boga jest cierpienie człowieka. Jak cierpią rodzice, gdy cierpi ich dziecko, tak Bóg cierpi, gdy cierpią Jego dzieci, to znaczy my. Idziemy więc do Jezusa Miłosiernego w Jego biedach i znajdujemy Go pohańbionego, bez dachu nad głową, bez chleba, smutnego, udręczonego przez słabość, przez grzech i przez śmierć. Chrześcijanie stoją przy Bogu w Jego cierpieniach i to odróżnia chrześcijan od pogan, mówi pięknie Dietrich Bonhoeffer. W tych trudnych czasach epidemii chciejmy iść do Jezusa, ale nie tylko tego, który jest w naszych kościołach, ale także do Jezusa, który jest w ludziach ubogich, potrzebujących, cierpiących, biednych. To jest ten sam Jezus. Coście uczynili jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniliście. W tych dniach jesteśmy świadkami oceanu bólu i cierpienia całej ludzkości, udręczonej chorobą, śmiercią, lękiem przed przyszłością. Udręka każdego człowieka staje się udręką samego Boga.
On tak kocha każdego człowieka, że utożsamia się bez reszty z nim. Jezus ukrzyżowany przyjmuje na siebie każdy ludzki los. Nadmiar ludzkiego cierpienia miażdży nieraz ludzkie życie, miażdży ciało, duszę. Kontemplując Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, możemy dostrzec zranione oblicze ludzkości. Ludzkości, która czeka na zmartwychwstanie. Bóg idzie do wszystkich ludzi w ich biedach, karmi swym chlebem ciało i karmi duszę. Umiera na krzyżu za chrześcijan i za pogan i daruje winy obojgu, a my idziemy za Nim.